Hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siemaneczko, witam was serdecznie na CSGO Skinsie. Pierwsza linka w opisie, kodzik Dex122. Aktywujemy. Daję nowym użytkownikom 2 zł na start plus skrzyneczkę, a nowym i starym użytkownikom daję plus 10% depozytu, czyli na przykład przy wpłacie, tak jak to jest wszystko poopisywane, tak? Bonusiki. Plus jeszcze jak jest event, to jeszcze punkciki dostajecie. Przypominam też, że tutaj kodzik musi się świecić na zielono. Nie mogę użyć tego własnego kodu, ale ogólnie pamiętajcie, teraz CSGO Skins ogólnie macie oferty, czyli jak wpłacacie CSGO Skinsa, no to macie od razu balans w skinach, zależy, jaki macie limit. Plus CSGO Skins teraz zawyżył mi tą kosę o 230 zł, więc naprawdę polecam, opłaca się wpłacać w skinach, plus są tikety na kosę, więc pamiętajcie o tym. Ok, informując was jeszcze, wczoraj dodałem również takie konkursy, na przykład na taką memeczkę dwie dyszki, na Digielka dwie dyszki, tak? No, wszystko jest zapisane na dwie dyszki na Digielka. Tak to wygląda aktualnie. Tu macie koskę za 460 zł. No a od wczoraj, o, jedna tylko osoba wpłaciła, no ale zawsze to jest coś, tak? No tak jak widać, tutaj da się wygrać, co jakiś czas się wygrywa, bo jest mało wpłat, tak? Ale gdyby było więcej, to się częściej wygrywało. Dobra, i ostatnio były same od 80 do kosy i TPXZ. A ja wiem na tym, że też wy byście chcieli sobie potestować coś, nie? Więc grubszego, jakiegoś coś ciekawszego, mocniejszego. Tak jak ostatnio mi pisaliście na Discordzie, żebym coś grubszego zrobił. Też robię na streamach, pamiętajcie, że na streamach, jeżeli napiszecie, jaką chcecie, żebym zrobił battle, przetestował wam battle przed wpłaceniem wam, że zobaczcie, jak to wdaje, wszystko. Na streamie jestem obecny, mówcie, jakie battle chcecie, takie wam zrobię. Ok, tutaj to nowa skrzynka Astro Case. O, ciekawa. O, tutaj poleciał AUG za 80 zł, więc całkiem ciekawie, ale teraz jak bardziej, no tutaj ta petka trochę mi zlamiła to, ale P90, o, damn, Bloodsport, Factory New, czemu akurat mu, czemu akurat mu? O, mi dropnął Factory New, a jemu Negev Factory New, wow, co to jest, co to jest? Czemu mamy dwie stówy i on ma więcej? To ile, 9 zł? 15. I jemu dropi nagle petka dobra. Ej, Astro jest spoko, ale nie dla mnie, aha.
No, mi Well Worm dropnął, no nieźle. No tego nie wygram, no niestety. To jeszcze maczek trochę waży, no. No ale proficik mu oddało, proficik mu oddało. Dobra. Dołączymy sobie do kogoś, ale na pewno małą, małą liczbę skrzynek. Albo po prostu droższą, tak? Coś sobie popatrzymy tutaj. O, czekolada akurat za 35 zł, po 10 zł. To jest coś interesującego, bo tutaj coś lepszego już może wypaść. Właśnie o taki drop mi chodziło. Bardziej liczyłem na Baskita, Baskilla, ale się udało, ale się udało. Buskill nie musi być. O. Ale mnie ograł gościu tym snack attackiem. No nieźle. Ocykał mnie nieziemsko. Tutaj bym dołączył do tej bitwy, ale mało moich wpłacających robi takie bitwy, więc bardziej tak jak patrzyłem, spytałem się was, o tak bardziej tak do 500 zł, coś takiego, nie? Tam czasami coś zaszalejecie, więcej, ale tak 500 to jest taki maksimum, jaki robicie bitewek, tak? Tak właśnie patrzyłem, widziałem. To czasami też oglądam wasze profile, na przykład co tutaj robicie na tej stronie, jak wam to wszystko wypada, jak wam się podoba, jakie macie dropy. I jak patrzyłem, to niektórzy naprawdę te dropy mają, kurde, porządne, na przykład taki jak ten. No, tak jak patrzyłem, to jedni zrobili z 200 zł w jednej bitwie 1800 zł, to jest chyba rekord. To jest chyba rekord, więc naprawdę patrzę o tej niskoprocentówki, to może i dobrze nie dołączyłem. O, tu za 67 zł dwa razy gold case, ja tą skrzynkę bardziej preferuję niż ten. Ogólnie to nie za bardzo lubię low case'y. Low case'y, te tanie skrzynki. Tam od moim zdaniem skrzynka się zaczyna od 10 zł. Taka, gdzie może coś faktycznie dropnąć coś ciekawego, tak? No okej, tu mi dropnęło, ale to jaka szansa na to była, to... No okej, może to jeszcze wygram, ale to jest... No tego nie wygram i tak, ale to jest low case, tak mało ma do zaoferowania moim zdaniem. 17 groszy dostałem za drugim razem. Zdałem skrzynkę za dychę, no więc to... No to jest malutko bardzo, no to macie 10%, to jakbym na przykład otworzył, załóżmy... To ja na przykład Radianta i najtańszego miałbym skina za 3 dychy. No i mam tu za 3 dychy, nie? No ale na przykład patrzcie, jak ten Radiant wypada na przykład. No moim zdaniem Radiant jest spoko skrzynką. Okej, no to jakby masz mało procent, tak? No ale patrz, no masz minimum te 150, czyli tą połowę. Jednak zabierze ci trochę, ale no niedużo. O, retro? Wow! Chyba tej skrzynki nie widziałem. Czyżby to polowania na Neon Ridera? Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? 330 zł. Mamy AWP Green Energy. Zobaczymy, ile ona kosztuje.
Chyba się przewidziałem i otworzymy to po prostu jeszcze raz, bo chyba tak nie powinno być. Tym bardziej powinno się już dokręcić do tej WP. Powinno. Jeszcze raz, retro. Polowanie na Kałacha Neon Ridera. Uważam za rozpoczęte właśnie po tej bitwie. Po tej bitwie teraz. Dobra, walę retro. Nie, tak nie będzie. Retro. Retro, gdzie jesteś retro? Retro. Pyk. Pyk. Na 3 osoby na 6. Zaszalejmy sobie. To jest... Jakby po prostu możecie też po prostu, ja testuję teraz retro, to możecie po prostu zrobić po kilka retro, tylko po prostu sprawdzam, jak one wypada to retro w skali ogólnej, czyli w takim długotrwałym wypadaniu, tak? Czy w ogóle zwróci, jak to w ogóle się będzie zachowywało, ale pierwszą skrzynkę widzę, że fajnie oddało. Ej, ogólnie jest P90 tak jakby Elite Build? To jest coś podobnego? Wow, nie widziałem tego skina. Okej, 5 dyszek, no i oddało dyszkę, więc tak, okej, tutaj oddało może trochę lepiej. Ale tu oddało stówkę na przykład, nie? No, chyba to Elite Build, no, Ice Colour, nie? Ale to nie jest Elite. A, to nie Elite Build, Jezus, ja gadałem, to jest Ice Colour, no dobra, no. Ta WP to jest teraz kozak, jak ona się nazywa? Tak samo, nie? Okej, mamy 8 tańszych. 8 tańszych to jest 50, to liczmy te 4 stówki, 4 stówki, no. I to było to Emilowi oddało te 4 stówki, a reszcie tak nie za bardzo. Dobra, zobaczmy, jak na ulepszeniu się będzie zachowywało. Jestem ciekawy, okej. Ile ta krówka jest warta? Dwie dyszki, oj, oj, oj. Nie, na ulepszeniu jak wypada to P90, to jest koniec, to już nie patrzę. O! To już ciekawiej, to już ciekawiej. Szybki łyczek wody. Lecimy dalej. No. I to jest coś, na co czekałem tyle czasu, ale czemu tak długo na to czekałem? I czemu tak długo, no? Czemu tak długo? To jest najważniejsze pytanie, no. Jakoś mi nie siedzi ta skrzynka osobiście retro. Nie siedzi mi osobiście ta skrzynka. Dobra, na sam koniec walniemy jeszcze moją ulubioną skrzyneczkę. W sumie to nie mam ulubionej, ale walniemy z Salona ulepszonego. Na 3 osoby. Na lepszy dzionek, może odda, może on nie odda. Może akurat Desert Hydra dropnie i będę najbogatszym Polakiem. Na mini YouTubie. Zobaczymy, zobaczymy. Nie najgorzej chyba. A, okej, czyli... Nie, spoko retro, spoko, jakby ogólnie dobry drop. Daliśmy 6 dyszek, no. Nie taki najgorszy. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, elo!